Cześć, dzisiaj omówimy sobie miejsce emisji w sieci reklamowej Google Ads. A co to dokładnie oznacza? Oznacza, że za pośrednictwem Allegro emitujemy reklamy naszych aukcji w Google, a dokładniej w wynikach wyszukiwania i stronie Google Zakupy. Reklama ta jest rozliczana w modelu P P C, czyli tak jak ma to miejsce w tych standardowych kampaniach na Allegro, że płacimy po prostu za kliknięcie. Minimalny budżet wynosi dziesięć złotych, a w przypadku, gdy w grupie reklam znajdują się przynajmniej dwa miejsca emisji, w tym jedno Google, wtedy na budżet musimy przeznaczyć minimum dwadzieścia złotych. Sugerowany minimalny czas emisji jest to siedem dni. Z prostej przyczyny algorytm musi się nauczyć, co wyświetlać, jak wyświetlać i gdzie wyświetlać. Istnieje przekonanie, że kampanie na Google to po prostu jest karmienie Allegro swoimi pieniędzmi. Ja tu to postaram się zdementować. Mam tu taki przykład takiej kampanii, no, która była stricte na Google ustawiona i ma, myślę, że całkiem zadowalający wynik, więc warto, warto przetestować najpierw. Należy pamiętać również, że to jest miejsce emisji jako, to miejsce emisji jest jako takie dopełnienie. Czyli że jeżeli wynik ze standardowych kampanii jest satysfakcjonujący, to jest wysoka szansa na powodzenie. No w przeciwnym razie warto przede wszystkim się skupić na poprawie swoich ofert. Zaczniemy sobie od plusów. Jednym z nich na pewno jest to, że stawki C P C potrafią osiągnąć naprawdę śmieszne, śmiesznie niskie kwoty. Jak tu widzicie, że to jest w pokroju może być nawet grosza, dwóch, trzech, czterech. Co również się przekłada na koszt pozyskania klienta, co w efekcie oddziaływuje na nasz zwrot z inwestycji. Też jest szansa, że on będzie no nieco wyższy. Kolejnym plusem jest to, że ruch z Google'a jest zupełnie inny niż ten z Allegro. Co to znaczy? Potencjalni klienci ściągnięci z Google, no oni w pierwszej kolejności, z reguły w pierwszej kolejności nie muszą wchodzić na Allegro, tylko po prostu sobie no, wysz-, przez wyszukiwarkę szukają produktu, który go interesuje, który ich interesuje. Można uznać to jako taki ekstra ruch, czyli teoretycznie ten, który no, nie pozyskalibyśmy poprzez standardową reklamę na Allegro, więc to też warto mieć na uwadze.
Żeby nie być jednostronnym, chciałem również przedstawić minusy, a jednym z nich jest to, że w takich kampaniach, gdzie jest stricte jedna, jedno miejsce emisji Google, no niestety nie mamy możliwości operowania stawką C P C. A czy ma to swoje plusy i minusy, to już wedle uznania. Ja jestem jednak zwolennikiem większej kontroli nad kampanią, a tutaj w, przypa- w tym przypadku większość jest powierzana tak naprawdę w ręce algorytmu. Tutaj jedyne co, to możemy operować budżetem i ofertami, które reklamujemy. Kolejnym minusem jest natomiast, jak już wcześniej wspomniałem, że stawki C P C potrafią być bardzo niskie, tak z drugiej strony potrafią być bardzo wysokie. No, tego niestety na początku, jeżeli tworzymy, no jest mała szansa, żeby uniknąć. Już w późniejszych etapach na przykład możemy je wykluczać, czy też może być taka sytuacja, że no przy jednym kliknięciu ta stawka może być wysoka, ale jak już będzie trochę więcej tych kliknięć, to ona może się uśrednić. Bo może być tak, że ta stawka będzie stopniowo spadać wraz z nauką algorytmu, czy też przy innych słowach kluczowych będzie się wyświetlała. Z rzeczy, które warto wiedzieć, to na pewno to, że zarówno w tym przypadku, jak i przy tworzeniu tych standardowych kampanii grup, trzymamy się tutaj zasady jedna grupa, jedno miejsce emisji. Głównie dlatego, że chcemy uniknąć sytuacji, że jeżeli byśmy mieli dwa miejsca, przykładowo Google i wyniki wyszukiwania, to żeby przykładowo budżet nie przechodził w znacznej części na miejsce emisji, na jedno miejsce emisji. Jeżeli chcemy reklamować Google'a, to reklamujmy Google'a. Nie, nie warto łączyć ich z innymi miejscami, poza jednym małym wyjątkiem, który niedługo opowiem. A jakie kampanie warto tworzyć? Jedną z nich na pewno jest suplement, czyli to jest standardowa kampania, którą wcześniej często dość praktykujemy. Jest to kampania taka, że tak powiem, najniższa piłka, czyli reklamujemy po prostu wszystkie oferty po najniższej stawce C P C, chociaż w tym przypadku nie będziemy mogli operować stawką za kliknięcie. Tak po pewnym czasie może będziemy mieli pogląd na jakie oferty się sprzedają i które warto promować, a które nie. Też tutaj jest tak z doświadczenia własnego powiem, że takie kampanie, ten suplement bardzo dobrze się sprawdzają, również w Google, mimo że promujemy w tym przypadku no, bardzo dużo przedmiotów. Kolejnym z nich jest bestseller, I sposobów na utworzenie bestsellera są dwa. Jeden z nich to po prostu, gdy mam już wcześniej taką kampanię bestsellerową, to standardowa bez Google'a, to ze statystyk sobie pobieramy statystyki oferty dla tej grupy, kopiujemy numery ofert i wklejamy tutaj do ręcznego wyboru. Jeszcze jest drugi wariant, gdzie tutaj zaznaczamy podczas tworzenia reklamuję bestsellery, przechodzimy do miejsc emisji, gdzie no niestety tutaj nie możemy wyłączyć no, tutaj wyników, strony oferty i innych, ale zostawiamy zaznaczony ten Google Ads i przechodzimy do budżetu i stawki C P C. I wyjątkowo w tym przypadku, jeżeli stawka jest im wyższa, tym lepiej dla nas, ponieważ jeżeli jest tutaj wysoka ta sugerowana, a my tutaj zazwyczaj zaznaczamy te najniższe, czyli tam dziesięć dwadzieścia pięć groszy, wtedy jest jakby mniejsza szansa na to, że te reklamy będą się wyświetlać w tych zwykłych miejscach emisji, a większa część nakładów będzie szła właśnie do Google'a. Należy pamiętać, że dwadzieścia złotych ten budżet jest taki minimalny, żeby, żeby miało sens i żeby się ogólnie wyświetlał ten Google. A z kampanii, które możemy utworzyć w późniejszym czasie, na pewno jest Top Offer i One Offer, czyli załóżmy z tego suplement, wyciągamy najlepsze oferty, najlepiej konwertujące i tworzymy z nimi nową grupę, czy to pojedynczo, czy wszystko razem. Kolejną grupą, którą można stworzyć, jest według najniższej stawki, czyli jak wcześniej pokazywałem, że niektóre oferty mogą mieć śmiesznie niskie C P C, tak warto sobie wyciągnąć te oferty i wstawić do osobnej grupy reklam. Tylko warto na przykład za minimum kliknięć, tak ustalić sobie pięć, sześć, siedem, osiem, żeby po prostu no to było bardziej miarodajne, bo jak już wcześniej mówiłem, może być jedno kliknięcie za grosz, a potem może być kliknięcie za jakąś o wiele wyższą stawkę. Więc to też warto mieć na uwadze. Z narzędzi, z którymi warto się zapoznać, na pewno jest Google Trends. Można powiedzieć, że to taki odpowiednik Allegro Analytics. Również bada zainteresowanie danymi frazami w ujęciu czasowym. Szczególnie polecany, jeżeli faktycznie planujecie emisję swoich reklam w Google. Również jest tutaj taka możliwość zmiany wyszukiwarki, w której bada właśnie to zainteresowanie. Jak widzicie, tu również jest zakupy Google, więc no, da Wam to taki bardziej większy pogląd na to, czy Wasze oferty mogą mieć jakieś zainteresowanie, czy, czy może mniej, może nie jest sezon na to, więc szczególnie polecam jeszcze raz.
I to by było na tyle. Jeżeli masz jakieś pytania, czy może nigdy nie prowadziłeś kampanii Allegro Ads lub może chcesz oddać nam swoje konto pod opiekę, napisz do mnie na mail, który wyświetli się na ekranie. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do testowania. Pozdrawiam.